Ryszard Głód, obserwator z ramienia Głównej Komisji Sportu Żużlowego dzisiejszego pojedynku. Temu dwumeczowi towarzyszyły wielkie emocje, wiele podtekstów. Jak pan oceni to, co się dzisiaj działo w Grudziądzu?
No, na pewno jest jakiś niesmak w sensie zachowań, zarówno po stronie gospodarzy, tam przypadek Brzozowskiego, jak i gości przypadek Szóstaka. Z tym, że wyrocznią na tych zawodach był sędzia i jak otrzymał od niego protokół z opisem sytuacji, dopiero będę mógł się ustosunkować. Ja jako delegat nie mogę wydać osądu.
Mhm. A jeśli chodzi o ten pierwszy mecz w Ostrowie, wynik został utrzymany czterdzieści osiem trzydzieści dziewięć. Czy jeszcze mogą być jakieś zmiany?
No ja myślę, że tak, bo z tego co wiem, Grudziądz odwołuje się do Trybunału i w moim prywatnym zdaniu nie jest, pozbawiony, nie jest pozbawiony szans.
Szkoda trochę, że jednak przy zielonym stoliku rozstrzygają się losy utrzymania.
Zgadzam się z panami. Osobiście jako Ryszard Głód mam niesmak i czuję i kaca.
Przyzna pan, że chyba obie drużyny zasłużyły na to, żeby ścigać się w pierwszej lidze, ale ktoś musiał spaść.
Ktoś musiał spać. Z tym, że jak mówię, no jeszcze nie wiadomo, bo jak powiedziałem, Grudziądz chce się odwołać do Trybunału, czyli wszystko jest możliwe.
Dziękuję bardzo.
Koła się dalej <laughs> kręcą.
Dziękuję.
Dziękuję.